Witam w kolejnym odcinku podcastu Elektromobilni Rozmawiają. Dzisiejszym gościem jest Łukasz Będziński z firmy A B B, odpowiedzialny za sprzedaż rozwiązań związanych z elektromobilnością. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Łukasz, opowiedz mi trochę o firmie, o tym, jak jest związana z elektromobilnością i co oferujecie.
Jako A B B jesteśmy tak naprawdę e, związani z elektromobilnością od samego początku jej istnienia. A jesteśmy liderem w tworzeniu i w rozwijaniu standardów e, ładowania samochodów elektrycznych. dwa tysiące dziesiąty rok to jest początek elektromobilności, początek standardu CHAdeMO, który mieliśmy przyjemność współtworzyć. Również w dwa tysiące dziesiątym roku powstała pierwsza ładowarka Terra pięćdziesiąt jeden, a trafiła do sprzedaży ładowarka A B B właśnie. dwa tysiące dwunasty rok to powstanie standardu C C S i to również przy współudziale firmy A B B. I ten standard cały czas rozwijaliśmy, aż do tego roku, kiedy wprowadziliśmy do oferty najszybszą ładowarkę na rynku na chwilę obecną, Terra trzysta sześćdziesiąt o mocy ładowania trzysta sześćdziesiąt kilowatów. Także tutaj jakby bardzo mocno wspieramy tego typu rozwiązania hardware'owe, tworzenie, tworzenie produktów. Jesteśmy obecni u wielu producentów motoryzacyjnych z zakresu pojazdów osobowych, pojazdów ciężarowych, czy również autobusów, ale również wspieramy motorsport, ponieważ jesteśmy sponsorem tytularnym Formuły E, czyli Formuły elektrycznej, i działaliśmy również bardzo aktywnie z formułą Jaguar E-Space i Trophy, gdzie tam opracowaliśmy specjalną mobilną ładowarkę do ładowania tych samochodów. I tutaj ciekawostka, w następstwie tego typu działalności ta ładowarka trafiła do produkcji i można ją zakupić po tych dość ciężkich testach, które przeżyła na, na tego typu wydarzeniach. Także mamy ogromne doświadczenie. Taka jeszcze jedna ciekawostka liczbowa. Na chwilę obecną około siedemset tysięcy stacji ładowania zamontowanych na całym świecie przez A B B.
Brzmi to super, ale pozostając trochę przy rynku polskim, czy mamy problem z mocą przyłączeniową?
Problem cały czas występuje, to jest fakt. Jednak rozmawiamy dużo z naszymi partnerami, z inwestorami i, i pojawiła się taka informacja, że ten problem zaczyna może nie znikać, ale ta sytuacja ulega znacznej poprawie. Czyli to wydawanie warunków przyłączeniowych stricte pod ładowarki dla samochodów elektrycznych zna, uległo znacznemu usprawnieniu.
A czy potrzebujemy audytów, które by mogły określić, jaką moc możemy dostarczyć do danej ładowarki? Czy potrzebujemy takiego przygotowania się do tego, żeby ta sieć odpowiednio powstała?
Audyt jest wskazany i to zawsze sugerujemy, żeby ten audyt, audyt wykonać, ponieważ bardzo dobrze mieć jest, jest mieć wiedzę na temat tego, jaką mamy moc przyłączeniową i jaka jest konsumpcja obiektu. Czyli w momencie, kiedy mamy te dwie informacje, wiemy, jaka moc nam zostaje do wykorzystania, ponieważ w bardzo wielu miejscach nie mamy możliwości zwiększenia wspomnianej wcześniej tej mocy przyłączeniowej, więc musimy się posiłkować tym, co w danym momencie mamy do dyspozycji.
Biorąc pod uwagę to, że jesteście liderem na rynku, czy macie już rozwiązania dedykowane deweloperom?
Tak. Deweloperzy to jest tak naprawdę idealny przykład, gdzie te rozwiązania e, mają potrzebę, żeby się pojawić. Czyli mamy inwestycje oddane, oddawane do użytku czy projektowane teraz, a mamy inwestycje, które e, są oddane do użytku kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt czasami lat temu i pojawia się właśnie w tych czasach obecnie potrzeba montowania, ładowania stacji do samochodów elektrycznych. Czyli mamy sytuację taką, że deweloper zna tą moc przełączeniową po audycie, ale nie zna docelowej ilości stacji ładowania, które u niego się na tej inwestycji pojawią. Wtedy w tego typu sytuacjach dedykujemy mu rozwiązania naszych stacji wolniejszego ładowania, czyli Terra A C, które są za, wyposażone w system zarządzania obciążeniem. Um, I to jest to rozwiązanie, które pozwala mu zamontować pięć, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści stacji bez przekraczania mocy przyłączeniowej danego obiektu, ponieważ stacje działają jakby w dwóch standardach, standardzie statycznego zarządzania obciążeniem i dynamicznego. Statyczne polega na tym, że um, informujemy ładowarki, że mają do dyspozycji określoną moc. Przyjmijmy, że mają do dyspozycji pięćdziesiąt kilowatów. I ładowarki w tym momencie wraz z podłączeniem się kolejnych pojazdów będą funkcjonowały w zakresie tylko i wyłącznie tej mocy, aby nie przekroczyć tej maksymalnej mocy obciążeniowej obiektu. I to jest to rozwiązanie statyczne. Jeżeli deweloper decyduje się pójść krok dalej, możemy zastosować zarządzanie mocą, zarządzanie obciążeniem dynamiczne. Czyli w tym momencie stosujemy dodatkowo inteligentny licznik, który liczy nam bieżące zużycie energii na obiekcie. Więc mamy informację o bieżącym zużyciu energii na obiekcie, mamy informację o tym, jaka jest moc przyłączeniowa i pozostaje nam różnica dostępnej mocy przyłączeniowej. I ta różnica jest płynna, ponieważ wiadomo, że obiekt zużywa energię inną w ciągu dnia, inną w nocy, więc w tym zakresie jesteśmy w stanie tą nadwyżkę mocy, może nie nadwyżkę, ale tą moc, która pozostaje, dystrybuować do ładowarek i ładować tą ilość pojazdów.
Czyli rozumiem, że raczej sugerujecie dynamiczne zarządzanie niż statyczne, ponieważ jest to bardziej dopasowane do obecnej, obecnej sytuacji po prostu z wykorzystaniem mocy danego budynku na przykład.
Tak, bardziej sugerujemy rzeczywiście dynamiczne, chociaż to też ma wpływ w zależności od tego, do jakiego typu klienta kierujemy to, to rozwiązanie. Osiedle mieszkaniowe jest typowym rozwiązaniem, gdzie to rozwiązanie dynamiczne się sprawdzi, ponieważ w nocy, kiedy idziemy spać, nie pracują klimatyzatory, komputery i inne odbiorniki, które tą moc pożerają w ciągu dnia, więc tej mocy przyłączeniowej jest zdecydowanie dużo więcej i możemy ją przekierować na ładowarki.
I to są urządzenia, które zarówno może kupić deweloper, jak i też osoba, powiedzmy, prywatna, która też chce mieć elektryka w domu i swoją energią zarządzać inteligentnie.
Dokładnie tak.
Okej, dobrze, to przejdźmy dalej. Centra logistyczne. Bardzo duże wyzwanie dla elektromobilności, biorąc pod uwagę zwiększającą się flotę pojazdów zeroemisyjnych, które trzeba naładować. Czy coś w tą, dla tych klientów oferujecie?
Faktycznie w ostatnim czasie na rynku Centra logistyczne borykają się z coraz większym wyzwaniem ładowania samochodów elektrycznych. Zresztą nie tylko centra logistyczne, bo tutaj też możemy powiedzieć o budynkach biurowych, możemy również powiedzieć o hotelach, możemy powiedzieć o parkingach czy o firmach, które przesiadają się na, na flotę elektrycznych pojazdów, czyli wszędzie tam, gdzie mamy potrzebę ładowania większej ilości samochodów osobowych bądź dostawczych. Więc wracając jakby do centrów logistycznych, tam mamy stricte pojazdy dostawcze, które potrzebują tego ładowania. I najważniejsze na początek jest zdiagnozowanie, jaka jest specyfika pracy danej firmy, danego centrum logistycznego. W większości przypadków jest tak, że jednak te pojazdy pracują w ciągu dnia, pozostają w nocy na placu. Czyli mamy sytuację taką, że potrzebujemy mieć rozproszoną, dużą ilość rozproszoną ładowarek A C, które będą te pojazdy w nocy ładowały. Czyli znowuż system zarządzania mocą, a tu w wariancie dynamicznym najlepiej, kiedy obiekt nie pracuje, jest w tak zwanym trybie standby i możemy sobie tą moc przekierować i bez względu na to, czy tych pojazdów ładuje się pięć, dziesięć, dwadzieścia czy pięćdziesiąt, możemy sobie tą mocą zarządzać. Zresztą podobnie jest w budynkach biurowych, z tym, że na odwrót, tam znowuż e, przyjeżdżamy do pracy na osiem dziesięć godzin e, i ten pojazd może również w hali garażowej e, stać przez ten czas i również się ładować tą, tą mniejszą mocą. Jednak tam zarządzanie dynamiczne nie będzie miało tak wielkiego znaczenia, ponieważ jednak budynek w tych godzinach pracy zużywa najwięcej energii, a na noc pojazdy nie zostają.
Czyli tak trochę spinając to klamrą, ładować lepiej w nocy czy w dzień? Czy to jest bardzo uzależnione od specyfiki firmy i tego, jak pracujemy, jak wykorzystujemy pojazdy?
Absolutnie nie da się odpowiedzieć na to pytanie jednoznacznie, bo to, tak jak zauważyłeś, to jest tylko i wyłącznie kwestia specyfiki i potrzeb klienta, a jak pracuje, jakie to są stanowiska danych osób, które poruszają się samochodami elektrycznymi, ponieważ no jakby busy, busy dostawcze jeżdżą z założenia w ciągu dnia, ładują się w nocy, samochody przyjeżdż-, osób przyjeżdżających do pracy mogą się ładować w ciągu dnia i tak dalej. Choć praktycznie w każdym typie z tych inwestycji mimo wszystko sugerujemy inwestorom i widzimy się, że to się sprawdza, jest to pozytywny odzew, odzew z ich strony. Sugerujemy zamontowanie jednej, dwóch, czasami trzech dodatkowych ładowarek D C szybkiego ładowania, tak aby móc w sposób szybszy doładować jakiś pojazd w momencie, kiedy nie mamy kilku godzin na jego pełne naładowanie, potrzebujemy go naładować w kilkanaście czy kilkadziesiąt minut, żeby zrobić taką dywersyfikację.
I klienci decydują się na tą ścieżkę?
Tak. Mamy, mamy realizację w budynkach biurowych, na przykład w Warszawie, gdzie kilkadziesiąt ładowarek A C plus do tego kilka ładowarek D C spięte jest jakby w jeden system i, i, i te miejsca o szybszej rotacji, bo jakby tu mówimy o tych systemach szybszej rotacji, o tych miejscach szybszej rotacji, wyposażone są właśnie w ładowarki D C.
Mhm. A przejdźmy teraz do tak zwanego tematu cięższego, czyli transportu ciężkiego. Jest to sektor, który, przed którym stoi duża, duże, duże wyzwanie zmian, żeby w ogóle wprowadzić elektromobilność. Widzimy, że już powoli to się zaczyna dziać.
Samochody się pojawiają, z infrastrukturą trochę gorzej. A B B, jak wspomniałeś wcześniej, ma ładowarki już do trzystu sześćdziesięciu kilo-, kilowatów mocy, jednakże w przypadku samochodów ciężkich potrzebujemy czegoś więcej. Czy mógłbyś coś w tej kwestii powiedzieć i co planujecie, jakby, jak wspomóc ten sektor?
Mhm. A czy transport ciężki, e, jeżeli można powiedzieć, raczkuje, e, choć pierwsze ciężarówki elektryczne w Polsce już są i faktycznie poruszają się po naszych polskich drogach. My jako A B B dostarczyliśmy już pierwsze stacje dla, dla tego typu klientów, stacje szybkiego ładowania tych pojazdów, ale jednak trzeba mieć świadomość, że to, co dzisiaj obserwujemy na naszych ulicach, jeżeli pojawi się ciężarówka z zieloną tablicą rejestracyjną, to jest to stricte transport ciężki, ale krótkodystansowy, czyli mówimy o odległości dwustu do trzystu kilometrów. Jest to wspaniałe rozwiązanie dla właśnie wspomnianych centrów logistycznych, kiedy potrzebujemy komunikacji między tymi centrami logistycznymi. Jest to genialne rozwiązanie, jeżeli potrzebujemy wjechać do centrów miast, a chcemy ograniczyć hałas i spaliny. No i jest to fajne rozwiązanie, jeżeli chodzi o, o firmy utrzymania czystości w miastach. Nadal jest to transport jakby krótkodystansowy i dla tego typu pojazdów mm, nie ma wielkiej różnicy, jaką ładowarkę my zastosujemy. Wiadomo, że im szybsza ładowarka, tym lepsza ładowarka, czyli my tutaj jakby dedykujemy rozwiązania sto osiemdziesiąt kilowatów, czyli teraz sto osiemdziesiąt cztery i teraz trzysta sześćdziesiąt, czyli trzysta sześćdziesiąt kilowatów. To są jakby te ładowarki, które dedykujemy do tego typu pojazdów. Mm. Choć to są ładowarki, które my nadal możemy wykorzystywać do ładowania pojazdów osobowych, więc to nie jest tak, a, że w przypadku tego transportu ciężkiego, krótkodystansowego my musimy zastosować jakiś specjalny standard po to, żeby ładować ciężarówkę, czy żeby ładować a, samochód osobowy.
No właśnie chciałem o tym trochę porozmawiać, ponieważ dosyć mocno rozró- zaczynamy, zaczynamy rozróżniać między samochód osobowy elektryczny, samochód dostawczy elektryczny, samochód ciężarowy elektryczny. I mamy teoretycznie te same standardy, jeżeli chodzi na przykład o e, wtyczkę. I czy te ładowarki czymś się będą w przyszłości różnić na przykład, tak? Czy mamy, powiedzmy, że wraz z rozwojem i wraz z zwiększaniem mocy przyjdzie moment rozdzielenia pomiędzy samochody osobowe a samochody ciężkie.
E, zaspoileruję i powiem tak, a za sekundę rozwinę tą myśl.
Mhm.
E, na chwilę obecną e, ładowanie samochodu ciężarowego nie różni się niczym od ładowania samochodu osobowego. Różnica polega na tym, że ta bateria jest o kilkukrotnie e, większej pojemności, więc potrzebujemy więcej czasu i więcej energii, żeby ten pojazd mm, naładować. A to, o czym, o czym wspomniałeś, rzeczywiście, jeżeli myślimy o transporcie ciężarowym długodystansowym, czyli typowym transporcie tych tak zwanych tirów, które widzimy na ulicach, na autostradach, kiedy one muszą pokonać setki kilometrów przez całą Europę, um, istnieje potrzeba dużo większych pojemności baterii, aby to było efektywne. I A B B wraz z kilkoma innymi producentami na świecie e, właśnie opracowało standard, nowy standard ładowania, standard M C S, czyli Megawatt Charging System. To jest standard, który pozwoli ładować pojazd z prędkością trzy przecinek siedemdziesiąt pięć megawata. To jest trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt kilowatów.
A pamiętaj, że przed chwilą powiedziałem, że najszybsza stacja ładowania to jest trzysta sześćdziesiąt kilowatów.
Różnica jest spora.
Tak, mówimy o ponad dziesięciokrotnie um, większej prędkości ładowania dedykowanej do pojazdów ciężkich. Wynika to oczywiście z wielkości i pojemności tej baterii, ale ten standard już powstał, ten standard jest obecnie w fazie testów i A B B jest jednym z jego twórców.
Pojawia się pytanie o przyłącza po raz kolejny.
<laughs> Tak, to są, to są niewyobrażalne moce i, i, i pewnie najbliższe lata pokażą, pokażą, czy będziemy gotowi na to, żeby mieć huby, które będą w stanie uciągnąć tego typu moce przyłączeniowe, ponieważ jedna stacja trzy przecinek siedemdziesiąt pięć megawata może być niewystarczająca jako, jako hub.
<laughs> Czyli rozumiem, że A B B tak widzi przyszłość właśnie w bardzo dużych mocach ładowarek, w elektrycznym transporcie ciężkim, w dosyć mocno zdywersyfikowanym napędzie oczywiście elektrycznym, jeżeli chodzi o, o dostawę ostatniej mili, no i oczywiście samochody osobowe.
Na chwilę obecną tak, chociaż nie wiemy, co nam przyniesie przyszłość. Ten rynek jest rynkiem błyskawicznych zmian. Widać to właśnie po standardzie M C S, gdzie tutaj ten, ten um, rozkwit jest, jest gigantyczny i gigantyczny mamy przeskok. Wtyczka wielkościowo wcale mocno się nie, nie różni, więc nie wykluczamy, że kiedyś w przyszłości standard M C S również zawita a, w samochodach osobowych, ale to są jakby mm, dywagacje na temat tego, jak to będzie wyglądało. Nie?
No tak, i oczywiście trzeba jeszcze przestrzeń, e, przestrzeń mieć odpowiednią, żeby taką ładowarkę postawić, ponieważ no, wyobrażam sobie tą sytuację, kiedy do jednej ładowarki na przykład stoi samochód osobowy jakiejś klasy, miejskiej klasy, a obok stoi samochód ciężarowy czterystotonowy i czekają do tej samej ładowarki, więc to jest jeszcze dużo przed nami, jak to się ładnie, ładnie mówi. Jednakże biorąc pod uwagę rozwój elektromobilności i coraz większą świadomość rynku i coraz większe potrzeby zielonej energii, czy już macie rozwiązania dedykowane właśnie energii tak zwanej O Z E?
Tak, temat jest, um, można powiedzieć, świeży, ponieważ w tym roku mamy za sobą pierwsze realizacje, gdzie pojawił się u nas inwestor, który stwierdził, że chce ładować pojazd właśnie energią pozyskiwaną z paneli fotowoltaicznych. Czyli nie chce pobierać energii z sieci, chce ładować pojazd tylko i wyłącznie tym, co wyprodukuje w danym momencie panel.
Czyli rozumiem, że tworzycie farmę, na przykład fotowoltaiczną, gdzieś nieopodal stoi ładowarka, która jest do nią, do niej podłączona i on sobie czerpie energię z tego wyprodukowanego, tą energię wyprodukowaną ze słońca, jakby nie patrzeć, lub ta ładowarka może być też podpięta do sieci.
Tak, możemy zbudować całą sieć ładowania e, pojazdów e, na stacjach A C obok farmy fotowoltaicznej. Także to jest rozwiązanie nie tylko, które możemy stosować w domu, a w domku jednorodzinnym, ale również szerzej.
A biorąc pod uwagę firmy, Czasami jest ograniczone miejsce. Firmy, widzimy to w szczególności w Polsce, gdzie parkingi no, nie pozwalają na to, żebyśmy mieli gdzieś obok biurowca farmę fotowoltaiczną. Jakie rozwiązania są wtedy?
Coraz popularniejsze carporty, czyli są to zadaszone wiaty dla samochodów osobowych pokryte panelami fotowoltaicznymi, czyli tą energię, którą mamy, mamy dwa, dwa profity, czyli raz samochód stoi w cieniu, dwa e, czerpie energię ze słońca i jest w stanie ładować, ładować pojazdy.
Brzmi to super, jednakże jak dobrze wiemy, energia wyprodukowana musi być gdzieś oddana lub zmagazynowana. Czy macie rozwiązania, które pozwalają magazynować energię, którą później wykorzystamy?
Tak, magazyny energii to jest y, temat coraz popularniejszy, może inaczej, jakby coraz większe potrzeby się pojawiają a, i, i rodzą się różne wizje z wykorzystaniem tych magazynów energii. E, więc jeżeli inwestor chciałby pójść krok dalej i magazynować wyprodukowaną energię, no to właśnie magazyn energii jest idealnym rozwiązaniem do tego, żeby ją wykorzystywać później.
Biorąc pod uwagę, jak szerokie spektrum oferujecie usług, od ładowania samochodów osobowych przez dostawcze, przez ciężarowe i teraz nawet ciężarowe dalekiego zasięgu, plus do tego magazyny energii, rozwiązania y, dedykowane pod O Z E i tak dalej, i tak dalej. Jak utrzymujecie jakość przede wszystkim oraz drugie pytanie chyba, które jest kluczowe, musicie, raczej nie, nie, nie robicie tego wszystkiego sami, raczej musicie mieć partnerów, którzy wam w tym pomagają, <laughs> prawda?
Tak, e, faktycznie jesteśmy w każdej możliwej dziedzinie. Staramy się być przynajmniej w każdej możliwej dziedzinie przemysłu i współpracować z rynkiem. Należy pamiętać, że rynek w Polsce jest cały czas rynkiem rozwijającym się, więc nasza praca w dużym stopniu polega na edukacji, na wyjaśnianiu inwestorom i klientom bardzo wielu kwestii. Musimy mieć wiedzę specjalistyczną i to nie tylko tą wiedzę specjalistyczną z elektromobilności, ale również z dziedzin pobocznych. I tak, nie jesteśmy w stanie robić tego sami oczywiście, dlatego zbudowaliśmy sieć partnerów. Postanowiliśmy na taką pracę mocno jakościową na rynku. Wytypowaliśmy partnerów, z którymi chcemy, chcemy działać na rynku polskim. Zainwestowaliśmy w szkolenia, ponieważ wyszliśmy z założenia, że chcemy, aby nasz partner, bez względu na to, w jakim rejonie Polski działa, gdzie znajduje się jego siedziba, reprezentował w całej Polsce dokładnie taki sam poziom wiedzy i umiejętności. Taki cel nam przyświecał, dlatego stworzyliśmy program partnerski A B B E-Mobility Partner. Raz w roku chcemy wyłaniać partnerów Gold i Silver, czyli będziemy wyłaniać takich najlepszych z najlepszych. Przygotowaliśmy cały harmonogram szkoleń, tak aby rozwijać ich wiedzę i umiejętności. Będziemy rozwijać ich kompetencje, nawet kompetencje serwisowe. Pomimo to, że A B B posiada swój serwis do serwisowania stacji ładowania, to widzimy potrzebę z rynku, że również partnerzy potrzebują tego typu kompetencji, żeby być jeszcze lepszą, tak na, jeszcze lepszym partnerem tak naprawdę do rynku i do klientów końcowych. Więc to są, to są takie rzeczy, które nam przyświecały i dodatkowo organizujemy spotkania um, naszych partnerów. I pomimo, że spotykamy się przy jednym stole i przy tym jednym stole spotykają się konkurenci z całej Polski, to potrafimy ze sobą rozmawiać merytorycznie. Potrafimy wypracowywać pewne rozwiązania, potrafimy się razem wspierać, więc to pokazuje, jak um, bardzo potrzebny jest dialog w zakresie elektromobilności, jak bardzo potrzebujemy wymiany informacji i jak duża jest chęć współpracy, żeby ten rynek elektromobilności wspólnie w Polsce zbudować.
Czyli z tego, co mówisz, wynika taka, takie ładne podsumowanie, można by to skwitować, że elektromobilność łączy.
Dokładnie tak, to jest idealne podsumowanie.
Mówiąc o bateriach, już dwunastego września zaczyna się Kongres Nowej Mobilności, na którym będzie poruszony szereg tematów, o których dzisiaj rozmawialiśmy, między innymi baterie, infrastruktura ładowania, transport ciężki, transport też osobowy, autobusy. Czy może pan zdradzić, możesz nam zdradzić, co w ogóle będzie, co będziecie pokazywać na kongresie i na czym warto być?
Kongres Nowej Mobilności to jest niezmiernie ważne dla nas wydarzenie. Jest to okazja, żeby się spotkać z, z osobami z branży, porozmawiać, wymienić się doświadczeniami. Jest to również o tyle ważne, że tak naprawdę od samego początku działamy i współpracujemy z P S P A. Dzielimy się wiedzą, doświadczeniem, również tym doświadczeniem międzynarodowym. A w tym roku na kongresie zapraszamy do nas na stoisko, ponieważ pojawią się na nim dwie stacje ładowania. Będzie to stacja Terra sto dwadzieścia cztery. Jest to stacja mocy stu dwudziestu kilowatów, która jest stacją modułową, czyli możemy rozbudować jej moc do stu osiemdziesięciu kilowatów, czyli klient przy zakupie stacji nie musi się deklarować, że on potrzebuje już tak mocnej stacji, może ją z biegiem czasu wraz z zapotrzebowaniem rozbudowywać. A druga stacja, która się pojawi, no to będzie najszybsza stacja ładowania, czyli Terra trzysta sześćdziesiąt o mocy trzystu sześćdziesięciu kilowatów, którą dzisiaj kilkukrotnie przywołaliśmy.
No tak, a czy mu jeszcze tak pozostając trochę przy tej modu-, e, modułowej ładowarce, mógłbyś zdradzić trochę więcej na jej temat? W sensie polega na tym, że po prostu upgrade'ujecie ją do stu osiemdziesięciu, ale klient na początku może wybrać mniejszą, bo stwierdzi, że okej, w tym momencie to mi wystarczy, ale w przyszłości chciałbym to rozwinąć.
Dokładnie tak wygląda jakby ten przebieg całego procesu. Podczas rozmów z klientami jakby analizujemy jego zapotrzebowanie, o zapotrzebowanie klientów w okolicy i jeżeli nie ma takiego uzasadnienia w tym danym momencie, żeby to była stacja Terra sto osiemdziesiąt, czyli sto osiemdziesiąt kilowatów, no to sugerujemy, żeby to było sto dwadzieścia. I w tym momencie po roku funkcjonowania, czy po dwóch funkcjonowania, latach, latach funkcjonowania po analizie, klient może dołożyć tak zwany moduł mocy o, o pojemności trzydziestu kilowatów i w tym momencie rozbudować ją do maksymalnie stu osiemdziesięciu.
A z ciekawości jeszcze dopytam, to są ładowarki, które są wyposażone w kilka złączy, czy to na przykład to jest już ładowarka, patrząc tak jak trochę jest na zachodzie, że mamy ładowarkę, jedno złącze na przykład C C S-a i w ten sposób to się odbywa. I ta moc jest po prostu przyłą-, ta moc określona jest po prostu pod tym, pod tym jednym kablem.
To jest ładowarka, która może być w całkiem ciekawy sposób personalizowana, bo to wszystko zależy tak naprawdę od potrzeb klienta. Czy on będzie chciał jednego C C S-a, czy może dwa C C S-y, czy może będzie chciał jeszcze CHAdeMO dodatkowo, ewentualnie złącze typ drugi. To, jak rynek się rozwija i to, co my teraz obserwujemy, raczej pokazuje, że zmierzamy w kierunku standardu C C S. I tak też sugerujemy klientom, że jeżeli jest to ładowarka tak mocna, to sugerujemy, żeby pojawiły się w niej dwa złącza C C S i w tym momencie mamy sytuację, że ładujemy jeden pojazd, który przyjeżdża pełną mocą ładowarki, czyli odpowiednio sto dwadzieścia albo sto osiemdziesiąt kilowatów. Zaś jeżeli podjedzie drugi pojazd, to, to wtedy moc jest dzielona na pół.
Super. Bardzo dziękuję za te informacje. Myślę, że każdego, który jest zainteresowany, ten zapraszamy na Kongres Nowej Mobilności, żeby mógł też zobaczyć produkty od A B B. Dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Naszym gościem był Łukasz Będziński z firmy A B B.
Dzięki serdeczne, do zobaczenia.
Do zobaczenia.